Seria maturalna dwa tysiące dwadzieścia jeden, odcinek trzeci, czyli rozwiązujemy zadanie trzecie, bo w tej serii rozwiązujemy arkusz. Zadanie trzecie, czyli ostatnie zadanie ze słuchania. Podstawa i rozszerzenie. I zanim zaczniemy, szybko przypominam, jak to działa. W opisie pod spodem macie link do arkuszy, zarówno do podstawy, jak i do rozszerzenia, i link do plików dźwiękowych, znowu zarówno do podstawy, jak i do rozszerzenia. Preferowana kolejność to najpierw słuchacie, co ja mam do powiedzenia na temat konkretnego zadania i z podstawy, i z rozszerzenia, później te zadania robicie, a później razem je sprawdzamy. No, trzy, cztery. Aha, jeżeli przyszedłeś tu tylko po rozszerzenie, to przeskocz od razu na tą minutę i sekundę. Chociaż uwierz mi, o podstawie też warto posłuchać. Trzecie zadanie na podstawie i jednocześnie ostatnie zadanie ze słuchania. I to tak naprawdę sześć krótkich fragmentów, sześć krótkich materiałów do wysłuchania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i one będą szły oczywiście po kolei i każdy poleci dwa razy. Ale nie tak, że najpierw usłyszycie wszystkie sześć po kolei, a później znowu jeszcze raz wszystkie sześć po kolei, tylko one będą od razu puszczane dwa razy. A więc najpierw dwa razy pierwszy, później dwa razy drugi, później dwa razy trzeci, dwa razy czwarty, dwa razy piąty i dwa razy szósty. I w sumie warto o tym pamiętać, bo to może trochę zmienić naszą taktykę i nasze podejście. To jest teoretycznie najtrudniejsze zadanie na słuchaniu. Wydaje się jednak nieco bardziej skomplikowane niż to pierwsze i to drugie. Głównie dlatego, że jest tego dużo, ale na spokojnie, mamy za to bardzo dużo czasu. Po pierwsze macie trochę czasu, zanim skończy się zadanie drugie i w ogóle ktoś powie, że jest zadanie trzecie, a po drugie macie rzeczywiście konkretnie przewidziany czas na zapoznanie się z tym zadaniem. A więc po tym, jak lektor powie Wam, że oto teraz przed Wami zadanie trzecie, dostaniecie instrukcję, że macie teraz czas na zapoznanie się z treścią. I tam jest około pięćdziesiąt sekund, a więc macie prawie całą minutę, żeby się z tym całym zadaniem zapoznać. I to jest naprawdę sporo. Co można zrobić w ciągu tej minuty i co ja doradzam, żeby zrobić w ciągu tej minuty? Przede wszystkim patrzymy na pytania, a więc na to, co tu widzicie pogrubione. trzy jeden, trzy dwa, trzy trzy, trzy cztery, trzy pięć, trzy sześć. Na razie nie przejmujemy się odpowiedziami, na odpowiedzi przyjdzie czas później, jeżeli rzeczywiście ten czas jeszcze Wam zostanie. Najważniejsze są pytania. Spożytkujcie te Wasze pięćdziesiąt sekund odpowiednio. Te pytania nie są najczęściej jakoś strasznie trudne, to nie są jakoś bardzo trudne zdania, ale warto im się dokładnie przyjrzeć. I wiecie co? Najlepiej napisać sobie obok nich po polsku to, co jest w nich najważniejsze. Po polsku. I to, co jest najważniejsze. Po co nam coś takiego? Po to, żeby skrócić cały ten proces myślowy, który za chwilę będzie się odbywał. Po to, żebyście w trakcie słuchania, i to dwukrotnie, króciutkiego tekstu, nie skakali ciągle między odpowiedziami a pytaniem i zastanawiali się zaraz, o co chodziło w tym pytaniu, zaraz, która to jest odpowiedź.
Jeszcze raz, o co chodziło w tym pytaniu? Te pytania są proste. Uprośćcie to sobie jeszcze bardziej, pisząc z boku czy obok, po polsku, co tam powinno być, o co tam chodzi. Bo pamiętajcie, że po arkuszach można wam pisać, mazać, rysować, co sobie tylko chcecie, nikt tego nie sprawdza. Na angielskim liczy się arkusz odpowiedzi. Popatrzcie. The woman has just found out that Ann and Chris. Kobieta właśnie się dowiedziała, że Anna i Chris coś tam. I co tu jest najważniejsze? Właśnie się dowiedziała. Właśnie się dowiedziała o czym? O tym, co jest w A B C. I co? Piszemy sobie u góry, właśnie się dowiedziała. To, że to jest kobieta i o kim ona mówi, to jest dość chyba jasne i widoczne i to nam nie będzie przeszkadzać, ale to, że właśnie się dowiedziała, jest tu dość istotne. I jeżeli napiszemy to sobie po polsku, to powinno nam bardzo ułatwić sprawę. Hmm? What is the woman going to do? Co kobieta ma w planie zrobić? Krótkie? Krótkie. Ale napiszmy sobie po polsku. Co kobieta zrobi? I zobaczcie, i w tym momencie mamy takie pytanie napisane po polsku. Co kobieta zrobi? I patrzymy tylko i wyłącznie na odpowiedzi już. A B C. To naprawdę dużo ułatwi. Trzecie. What has the best effect on plants? Co ma najlepszy wpływ na rośliny? Co sobie można napisać obok? Najlepszy wpływ na rośliny? Znaczek zapytania. I teraz już patrzymy tylko na odpowiedzi. A B C. Jasne? Oczywiście na te odpowiedzi patrzymy, jak już będzie lecieć słuchanie. My tymczasem przechodzimy do czwórki. What should be written in the subject line of the email to parents? Co powinno być napisane w tytule maila do rodziców? Co tutaj sobie można napisać po polsku? Co w tytule maila? Znak zapytania. I jedziemy. Widzicie, jak to wszystko upraszcza? Piąte. The speaker. Hmm. Jak tutaj sobie ułatwić sprawę? Właściwie tutaj już teoretycznie nie da się tej sprawy ułatwić, prawda? No co, rozmówca, jakiś speaker będzie coś do nas mówił, a tak od razu Wam dodam, że tak naprawdę to będzie mówiła, więc jak sobie tutaj ułatwić sprawę? Czy w ogóle musimy tutaj coś pisać? No pewnie nie. Ale zobaczcie, jak to inaczej będzie wyglądać, jeżeli sobie napiszemy, co ona tu robi. No bo w odpowiedzi A B C mamy trzy różne czasowniki. Invites, recommends, encourages. I co ona tu robi? No to sobie tak napiszmy. Ciekawe, czy pomoże. Psst. Pomoże. I szóste, after watching a B B C broadcast, some people believed that spaghetti, a więc po obejrzeniu programu B B C, niektórzy ludzie uwierzyli, że spaghetti. Jak tutaj moglibyśmy to uprościć? Pisząc sobie obok, ludzie uwierzyli, że spaghetti. No. I uwierzcie mi, takie szybkie tłumaczenia, takie szybkie polskie napisy powinniście sobie spokojnie ogarnąć w przeciągu tych pięćdziesięciu sekund. pięćdziesiąt sekund to wbrew pozorom naprawdę dość sporo, a tu wcale nie ma dużo roboty. Jednocześnie macie tak naprawdę legalną ściągawkę. To tak jakby faworyzujący Was nauczyciel języka angielskiego już Wam tam coś dopisał. Zwróć uwagę na to, Jasiu, czy tam inna Zosiu. Przyjrzyj się temu, że to jest przecież o tym. A jednocześnie zrobiliście to sami i jest to zupełnie legalne.
No dobra, ale co z odpowiedziami, co z tym A B C, jak się w tym nie pogubić? Dlatego właśnie uważam, że to zadanie jest troszkę trudniejsze niż zadanie pierwsze i drugie. Ale spokojnie, pamiętajcie, że każdy ten tekścik poleci dwa razy i to tak raz za razem. I być może dobrym pomysłem jest spróbować zaznaczyć sobie słowa klucze podczas pierwszego słuchania. Wsłuchujecie się dokładnie, orientujecie się, o co chodzi, i zaznaczacie, podkreślacie najważniejsze słowa. Zobaczcie. Pierwsze. Co kobieta właśnie odkryła? Kobieta właśnie odkryła, że Anna i Chris decided to stay at an underwater hotel. Zdecydowali się zostać w podwodnym hotelu. Zdecydowali się zostać, decided to stay, hotel. Zdecydowali się zostać w hotelu, a przy okazji był on podwodny, ale to raczej nie będzie tutaj jakoś kluczowo odróżniać tej odpowiedzi od innych. B. Enjoy skiing holidays. Podoba im się na narciarskich wakacjach. To właściwie można podkreślić wszystko, ale i nie jest to specjalnie długie. Enjoy skiing holidays. I C. Met during a boat trip. Spotkali się albo nawet poznali się na wycieczce statkiem. Met boat trip. Czyż pytanie pierwsze nie wygląda teraz łatwiej? Myślę, że wygląda. Przechodzimy do drugiego. Co zrobi kobieta? A. Contact Mike again. Skontaktuje się ponownie z Mike'iem. Contact again. No, widać, że z Mike'iem. To będzie jasne, że z Mike'iem. Więc tak naprawdę nie jest to aż tak istotne. Contact again i to naprawdę pomoże. B. Give the presentation instead of Mike. A więc da prezentację zamiast Mike'a. Give presentation instead. Niby mało się pozbywamy, ale to i tak już krócej, łatwiej i szybciej. C. Ask the boss to move the meeting to another day. Poprosi szefa o przesunięcie spotkania na jakiś inny dzień. Ask the boss move another day. Poprosi szefa, żeby no przesunął to wszystko na jakiś inny dzień. Naprawdę pomoże. Trzecie. Co będzie miało najlepszy wpływ na rośliny? Tutaj mamy bardzo krótkie odpowiedzi, w których wydawałoby się, no niewiele możemy podkreślić. A jednak A. Tap. Tap, czyli kran, kranówka. B. Sparkling, czyli gazowana, kiedy mówimy o wodzie. C. Sweet. Można też fizzy, ale wystarczy sweet. A więc pytanie, czy podlewamy kwiatki kranówką, wodą gazowaną, czy jakimiś słodkimi napojami? Łatwiej. O. Czwarte. Co w tytule maila? Sailing instructor absent. Nieobecność instruktora żeglarstwa. Czy myślicie, że żeglarstwo będzie tutaj jakoś bardzo istotne? Raczej nie. Instructor absent. Nieobecny instruktor i to jest tutaj najważniejsze. B. Practice moved to another day. Ćwiczenia przeniesione na inny dzień, na kolejny dzień. Practice moved. Ćwiczenia przeniesione. Wystarczy. C. Warning about bad weather on Sunday. Ostrzeżenie o złej pogodzie w niedzielę. Warning, bad weather. Tyle. Czy to będzie o nieobecnym instruktorze, czy o przeniesieniu ćwiczeń, czy o złej pogodzie? Proste. pięć. Co ona tu robi? Hmm? A. Invites listeners to an event at the theater. Zaprasza słuchaczy na wydarzenie w teatrze. Invites, event, theater.
Wystarczy. B. Recommends seeing the theater's latest play. Poleca zobaczenie najnowszej sztuki w teatrze, najnowszej teatralnej sztuki. Recommends seeing play. Poleca obejrzenie sztuki. Wystarczy. C. Encourages listeners to take part in a competition about theater. Zachęca słuchaczy do wzięcia udziału w konkursie o teatrze. Co tu jest najważniejsze? Encourages, take part, competition. Zachęca do wzięcia udziału w konkursie. To w zupełności wystarczy. No. I szóste. Ludzie uwierzyli, że co z tym spaghetti? A. Tastes different when eaten in garden. Smakuje inaczej, kiedy jest jedzone w ogrodzie. Tastes different in the garden. Smakuje inaczej w ogrodzie. Wystarczy. B. Can only be bought in Italy. Może być tylko kupione we Włoszech. Only bought Italy. Tylko kupione Włochy. Wystarczy. C. Is something you can grow. Jest czymś, co można uprawiać. Bo grow to też uprawiać. Ale jakbyście zrozumieli to zdanie, że jest czymś, co może rosnąć, to w sumie też by przeszło, jak zaraz zobaczycie. A co trzeba podkreślić? Something grow. Coś uprawiać, coś rosnąć. Tak czy siak przejdzie. I zobaczcie, jak to teraz zupełnie inaczej wygląda. I uwierzcie mi, zupełnie inaczej będzie się teraz to zadanie robić. Do czego niniejszym zachęcam. Wchodzicie teraz w opis tego odcinka, włączacie sobie plik audio do podstawy od tej minuty i sekundy i robicie to zadanie. A mnie w tym czasie pauzujecie. Ja sobie w tej pauzie trochę popiję kawę i jak skończycie, odpauzowujecie mnie i razem sprawdzamy. Hm? No. Zrobione? Pierwsze. Co ta kobieta właśnie odkryła o naszej Ance i Krzyśku?
Have you heard that for their honeymoon they've booked a hotel which is about seven meters below the ocean surface? You have to scuba dive to reach your room.
Really? Sounds great. I had no idea.
Czy słyszałaś, że na swój miesiąc miodowy oni zabukowali sobie hotel, który jest siedem metrów pod powierzchnią oceanu? Musisz zanurkować, żeby się dostać do swojego pokoju. Naprawdę? To brzmi świetnie. Nie miałam pojęcia. Odpowiedź A. O czym się właśnie dowiedziała? O tym, że postanowili zostać w hotelu, a tak przy okazji w podwodnym hotelu. Hm? Drugie. Co zrobi kobieta?
OK, I'll talk to the boss and explain the situation. We can't cancel the meeting at the last minute, but maybe we can start a bit later. I'll get back to you as soon as I know something.
Okej. Zadzwonię do szefa i wyjaśnię sytuację. Nie możemy odwołać spotkania w ostatniej chwili, ale być może możemy zacząć troszkę później. Odezwę się do ciebie, jak tylko będę wiedzieć coś więcej. I to odezwę się do ciebie jest tu kluczowe. Odpowiedź A. Contact Mike again. Trzecie. Co ma najlepszy wpływ na rośliny?
But scientists have discovered that replacing tap water with sparkling water can give even better results.
Naukowcy odkryli, że zamiana kranówki na wodę gazowaną może dać nawet lepsze rezultaty. I to wystarczy.
Odpowiedź B. Sparkling water. Cztery. Co w tytule maila? Posłuchajmy, co będzie tu dla nas najważniejsze.
I've just seen your sailing instructor. He asked me to tell you that because of strong winds and possible thunderstorms, you won't be having your sailing practice this afternoon.
Spotkałam się właśnie z waszym instruktorem żeglarstwa. Poprosił mnie, żeby wam powiedzieć, że z powodu mocnych wiatrów i prawdopodobnych burz nie będziecie mieli ćwiczeń z żeglarstwa dziś po południu. A więc już wiemy, że nie będzie ćwiczeń z żeglarstwa, ale posłuchajmy jeszcze dalej.
The weather forecast is more promising for the weekend, so you will meet on Saturday at ten A M instead.
Prognoza pogody jest bardziej obiecująca na weekend, więc zamiast tego spotkacie się w sobotę o dziesiątej. Odpowiedź B. Practice moved to another day. Ćwiczenia przeniesione na inny dzień. Piąte. Co ona tu robi? Co tutaj ta spikerka, jak się zaraz okaże, chce nam powiedzieć? Posłuchajmy.
But this weekend there is a surprise for all theatre goers.
Ale w ten weekend jest niespodzianka dla wszystkich tych, którzy lubią chodzić do teatru. A więc już wiadomo, że nie będzie to B, bo to nie będzie po prostu sztuka w teatrze. Ale posłuchajmy jeszcze dalej.
The director, the actors and the production staff will be ready to welcome you on site from three p m to nine p m.
Dyrektor, aktorzy i pracownicy produkcji będą gotowi, żeby przywitać Was na miejscu między trzecią a dziewiątą, pokazać Wam teatr i zdradzić kilka jego sekretów. Zaproszono Was właśnie na wydarzenie w teatrze. Odpowiedź A. No i szóste. Ludzie uwierzyli, że co z tym spaghetti? Posłuchajmy.
On the first of April, a B B C programme showed Italian families picking spaghetti from trees.
pierwszego kwietnia program B B C pokazał włoskie rodziny zbierające spaghetti z drzew. Odpowiedź C. Coś, co można uprawiać, na przykład zbierać z drzew. Łatwiej? Myślę, że łatwiej. Pochwalcie się teraz swoimi wynikami w komentarzach. Powiedzcie, czy rzeczywiście było z tym łatwiej. Powiedzcie, może macie jakieś inne sposoby na to zadanie, które dla Was są nawet łatwiejsze. A my tymczasem przechodzimy do rozszerzenia. I na rozszerzeniu to trzecie zadanie też jest najtrudniejsze z tych zadań ze słuchania. Niestety, podstawowa różnica pomiędzy podstawą a rozszerzeniem jest taka, że na podstawie mieliśmy sześć oddzielnych tekścików, sześć oddzielnych słuchanek, a tu mamy jedno dłuższe słuchanie. I do niego mamy pięć pytań. No i co? Dużo słów, dużo czytania, zanim to posłuchamy. Jeżeli zechcemy podkreślać słowa klucze, a zechcemy, to będzie dużo podkreślania. Plus jest taki, że jest naprawdę sporo czasu. Od momentu, kiedy zostaniecie poinformowani, że oto zadanie trzecie, do momentu, kiedy to zadanie rzeczywiście ruszy, macie ponad półtorej minuty. I to jest naprawdę sporo czasu. Po raz kolejny. Żeby ułatwić sobie robienie zadania ze słuchania, polecam podkreślanie słów kluczy. I ja oczywiście zakładam, że skoro już piszecie to rozszerzenie, to znaczy, że z tym waszym angielskim naprawdę nie jest źle, więc powinniście w te półtorej minuty zdążyć. W celu odpowiedniego podkreślenia naprawdę najważniejszych słów, spróbujmy sobie popatrzeć na każde pytanie oddzielnie.
trzy jeden. George Rush finally agreed to play the role of Einstein because the project he was working on with his wife was cancelled. He managed to reschedule his other assignments. The shooting of another film had ended earlier. The director of Genius postponed the filming. Spróbujcie najpierw sami podkreślić najważniejsze słowa, zarówno w pytaniu, jak i w odpowiedziach. Na przykład zapauzujcie mnie teraz i zastanówcie się nad tym, bo według mnie to powinny być słowa następujące. Finally agreed, play Einstein, no bo w końcu zgodził się zagrać Einsteina. Dlaczego? A. The project was cancelled. Jakiś tam projekt został odwołany. Oczywiście tam jest powiedziane jaki, ale to nie jest aż tak istotne. B. Managed reschedule other assignments. Udało mu się przełożyć inne zobowiązania. C. Shooting another film ended earlier. Kręcenie innego filmu skończyło się szybciej. I D. Director postponed filming. Reżyser przełożył, przełożył na później filmowanie. Ładniej wygląda, co? trzy dwa. While preparing for the role, Rush learned that Einstein had sometimes dressed in an eccentric way, Einstein's financial situation had been secure, Einstein's adolescence had been a troubled one, Einstein had contributed to the creation of the atomic bomb. Przygotowując się do roli, to już jest podkreślone, więc tego nie musimy dodatkowo podkreślać. Za to warto sobie podkreślić learned, bo on się czegoś dowiedział. Czego się dowiedział, a więc czego nie wiedział wcześniej. Zastanówcie się teraz, co podkreślić w A, B, C, D. Zapauzujcie mnie, jeżeli trzeba, bo według mnie powinniście podkreślić następujące słowa. A. Dressed eccentric way. Ubierał się w nietypowy, w ekscentryczny sposób. Wystarczy. B. Financial situation secure. Miał pewną, bezpieczną sytuację finansową. C. Adolescence troubled one. Dojrzewanie problematyczne, bo jego dojrzewanie, jego czas dojrzewania, dorastania był problematyczny. I D. Contributed creation atomic bomb. Przyczynił się do stworzenia bomby atomowej. trzy trzy. To transform Rush into Einstein, the makeup team changed the shape of his nose, gave him fuller eyebrows, hid some wrinkles around his eyes, made him wear wigs throughout the film. Znowu, najpierw zastanówcie się sami, a jak już się zastanowicie, to być może dojdziecie do takich samych wniosków jak ja. Czyli to transform Rush. To w zupełności wystarczy, żeby go zmienić, żeby go zmienić w Einsteina, ale ten Einstein tutaj jest non-stop i ciągle, więc nie ma co go podkreślać. Co trzeba było zrobić, żeby go zmienić w Einsteina? A. Change shape nose, zmienić kształt nosa. B. Gave fuller eyebrows, dali mu pełniejsze brwi. C. Hid wrinkles, ukryli zmarszczki. I D. Made him wear wigs, kazali mu nosić peruki. No.
cztery. To prepare for filming, Rush and Flynn met scientists involved in research on Einstein, watched films showing Einstein's private life, were instructed by the same speech coach, acted out their roles on Skype. Najpierw zapauzujcie mnie i pomyślcie sami, ale ja uważam, że powinniście podkreślić, co następuje. To prepare, żeby się przygotować. Co oni obydwaj, co ten Rush i Flynn musieli zrobić? A. Met scientists, spotkać się z jakimiś tam naukowcami i to wystarczy, bo to nam odróżnia tą odpowiedź od wszystkich innych. B. Watched films. Oglądać filmy, oglądać jakieś filmy o Einsteinie i podkreślenie watched films też w zupełności wystarczy. C. Were instructed same coach. Byli instruowani przez tego samego trenera. Tu chodzi dokładnie o trenera mowy, o trenera wymowy, ale to nie jest coś, co będzie odróżniać tą odpowiedź od innych, więc w zupełności wystarczy podkreślenie samego coach. I D. Acted roles Skype. Odgrywali rolę na Skype'ie. trzy pięć. When answering the last question, Rush explains the value of Einstein's scientific achievements, talks about the ridicule Einstein was exposed to, reveals how Einstein's weaknesses affected his relationships, points out some features Einstein had in common with ordinary people. Najpierw sami, a jak już zrobicie sami, to możecie posłuchać, że ja uważam, że powinniście podkreślić answering last question, a więc odpowiadając na ostatnie pytanie. A. Explains value achievements, wyjaśnia wartość odkryć, wartość odkryć Einsteina. B. Talks about ridicule i ewentualnie exposed to. Opowiada o drwinach, o szydzeniu, na które wystawiony był Einstein. C. Reveals weaknesses affected relationships, czyli wyjawia, jak słabości Einsteina wpływały na jego związki. I D. Points out features had in common ordinary people. Zwraca uwagę na cechy, które Einstein miał wspólne ze zwykłymi ludźmi. I teraz popatrzcie na całe zadanie trzecie, jak ono zupełnie inaczej wygląda. I ja wiem, że nam tutaj zajęło to wszystko sporo czasu, ale wy powinniście sobie w półtora minuty poradzić z podkreśleniem najważniejszych słów. Poćwiczcie na innych arkuszach. Warto. A teraz, mając w ten sposób przygotowany arkusz, wejdźcie w opis odcinka, uruchomcie sobie plik dźwiękowy do rozszerzenia, przeskoczcie od razu na tą minutę i tą sekundę tego pliku dźwiękowego i zobaczcie, jak Wam pójdzie. Mnie zapauzujcie, ja tu sobie popiję chwilkę kawę, a zaraz wszystko razem sprawdzimy. No. Gotowi? Pierwsze. Geoffrey Rush zgodził się w końcu zagrać Einsteina, ponieważ... Posłuchajmy kluczowego fragmentu.
However, the next morning, the director called and asked if it would work for me if they started a few months later.
I said yes immediately.
Jednakże na drugi dzień rano reżyser zadzwonił do mnie i zapytał się, czy odpowiadałoby mi, gdyby zaczęli kilka miesięcy później. Natychmiast się zgodziłem. Kilka miesięcy później. Przełożyli. Odpowiedź D. Drugie. Czego takiego dowiedział się Rush? Posłuchajmy.
Only when reading the script did I discover that with advancing age, Einstein started to exhibit quirky behavior, such as appearing in public in pajama trousers or a dressing gown, and wearing his wife's shoes if he couldn't find his own.
Dopiero czytając skrypt dowiedziałem się, że wraz z wiekiem Einstein zaczął wykazywać dziwaczne zachowanie, takie jak publiczne pokazywanie się w spodniach od piżamy, zakładanie szlafroka albo chodzenie w butach żony, kiedy nie mógł znaleźć swoich. I to jest to, czego on się rzeczywiście dowiedział podczas kręcenia filmu. Odpowiedź A. Trzecie. Jak trzeba było zmienić głównego aktora? Posłuchajmy.
As for eyebrows, they had to be made considerably thicker, as mine almost don't exist.
Jeżeli chodzi o brwi, musiały być zdecydowanie grubsze, ponieważ moje właściwie nie istnieją. I tak tam były wspomniane peruki, ale nosa nie trzeba było zmieniać, a w perukach nie musiał cały czas chodzić, nie był zmuszany do tego, żeby chodzić w nich przez cały film. A więc odpowiedzią będzie B. Gave him fuller eyebrows. Czwarte. Co musieli zrobić razem Rush i Flynn, żeby przygotować się do filmu? Posłuchajmy.
A specialist from a drama school was also hired to give us both classes on Einstein's vocal mannerisms.
Specjalista ze szkoły teatralnej był również zatrudniony, żeby dać nam obydwu kurs z wokalnych manier Einsteina, z charakterystycznych wokalnych gestów Einsteina. I to jest to, co musieli robić razem i to jest odpowiedź C. I ostatnie, co wydarzyło się podczas odpowiedzi na ostatnie pytanie? Posłuchajmy.
If, however, we leave aside his scientific achievements, we see a man who exhibited a lot of human weaknesses. He had doubts and was prone to depression.
Jeżeli jednak odłożymy na bok jego naukowe dokonania, zobaczymy człowieka, który wykazywał wiele ludzkich słabości. Miał wątpliwości i był skłonny do depresji. I jeszcze jedno zdanie dalej.
In many ways, he wasn't much different from the rest of us.
Pod wieloma względami on wcale specjalnie się od nas nie różnił. D. No i co? Łatwiej? Śmiem twierdzić, że tak. Pochwalcie się w komentarzach, jak Wam poszło. Podzielcie się swoją opinią, czy ten sposób, to podkreślanie dla Was działa, czy u Was się sprawdza. Ewentualnie, jeżeli macie jakieś inne pomysły, jakieś inne sposoby na to zadanie, to też się nimi podzielcie. A na dzisiaj to już tyle o zadaniu czwartym, czyli o pierwszym zadaniu z czytania już wkrótce. Rock your English.